Dzisiaj tylko krótki filmik, parę drobnych uwag. I to na marginesie zbliżających się wyborów europejskich. No niestety, niezbyt jestem zdrowy. Chodząc po mieście, zwracam uwagę, że do wyborów jest tylko około dziesięć dni jeszcze, a tu praktycznie w Krakowie nie ma właściwie żadnych ogłoszeń wyborczych. Zdarzają się one bardzo rzadko na jakichś najważniejszych placach miasta i to tylko w zasadzie podawane jest rejony okręgów, obwodów, przepraszam, wyborczych, gdzie można głosować. A poza tym nic więcej. Broń Boże, ym, opis okręgów wyborczych, podział ich, ile mandatów przypomi-, przypada właśnie krakowsko-świętokrzyskim, a już broń Boże kandydatów. Tylko poszczególni kandydaci, zwłaszcza PiSu, y, obwieszają się y, na tych ogłoszeniach, czy nie tylko na nich. No i jedni z drugich po prostu potrafią zdzierać. Natomiast urzędowej listy dopuszczonych komitetów w danym okręgu wyborczym, a tym bardziej listy kandydatów, nigdzie nie uświadczyłem. Na rynku tylko takie było ogłoszenie właśnie y, o obwodach. Kiedyś widziałem na Kleparzu o obwodach. Koło dworca w ogóle nic nie mogłem znaleźć dzisiaj wieczorem. No więc jestem bardzo zdziwiony. Według mnie to jest złośliwe, celowe działanie przeciwko małym partiom, ugrupowaniom, żeby je wyeliminować z rynku politycznego, a w mediach najgorzej traktowana, złośliwie, całkowicie wręcz pomijana <clears throat> jest Konfederacja, której widać wszyscy się boją, bo chcą, żeby dalej był ten głupkowaty Parlament Europejski zdominowany przez pseudoelity, więc boją się, najwięcej boją się Konfederacji, potem ewentualnie partii Razem czy Kukizowców. No. A dwóm głównym ugrupowaniom zależy, żeby resztę wręcz wyeliminować i razem się nawzajem naparzać, co według mnie zgodne z demokracją, z zasadami, z uczciwością i ordynacją wyborczą. Powinni w mediach być uczestniczyć wszyscy, a nie żeby pani Ogórek wyrzucała ze studia ludzi z Konfederacji, a wszyscy łącznie z pisowsko-rządowymi mediami całkowicie pomijali ich istnienie, a nawet Marszu Niepodległości.
Dla mnie to jest wstyd i hańba i sądzę, że Pan Bóg ich z tego prędzej czy później i społeczeństwo rozliczy. A komisja wyborcza powinna reagować. Powinny być, jak były wielkie wybory Solidarności trzydzieści lat temu, czy, czy dwadzieścia lat temu inne tutaj, to ogłoszeń w cholerę, papieru tony. A teraz, teraz walka z, z rzeczywistą demokracją, bo chodzi o to, żeby ludzie jak najmniej wiedzieli i byli posłuszni, co nie daj Boże, bo po prostu trzeba dokonać przewrotu mentalnego i politycznego w Europie. Daj Boże, by nastąpiło to jak najszybciej. Amen.